Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażemy Wam domowy przepis na przepyszne truskawki w czekoladzie. W kąpieli wodnej rozpuścimy czekoladę. W garnku mam wrzątek. Wstawiłam do garnka miskę i wrzucam do miski rozdrobnioną czekoladę.
Uważaj, gorące.
No. Następnie dodaję śmietanę kremówkę. 4 łyżki.
Ja chcę. Ja chcę.
Maciu, bądź grzeczna. Będziesz ze mną zaraz truskawki moczył.
Ja chcę mocy truskawki.
Dobrze. I dodaję jeszcze pół łyżki pasty z ziaren laski wanilii. Jak nie macie, możecie dać ekstrakt z wanilii. Ja użyłam pasty. I całość będę mieszać. Do rozpuszczonej czekolady dodaję jeszcze kremówki.
Mama, ja się śmieję. Mama.
Super. Cieszę się. 5 łyżek. Czekaj, mieszamy jeszcze, mieszamy, mieszamy.
Mogę wylizać, ale jeszcze nie mama, prawda?
Jeszcze nie.
Bo ja nie lubię takiego białego. O!
Wyszła nam piękna masa. Proszę.
Ale tak za mało mam.
I teraz moczę w niej truskawki. I układam na papierze do pieczenia.
Ja też chcę.
Można sobie pomóc łyżeczką.
Ja też chcę.
Tak. Zaraz mi pomożesz.
Mogę to.
Pozostawiam teraz truskawki z czekoladą do zastygnięcia.